It's caught in the crossfire. It's caught in the
Trener narodowy karpiarzy. Siemandero, dawno nas nie było, bo i też za dobrych ryb żeśmy nie łowili. <laughs> Znajdujemy się na stawie w Appingedamie. W zeszłym tygodniu, jak już nas podupiło, jak <laughs> przez cały dzień żeśmy złowili 3 leszcze, 2 płotki i 2 zdręgi, to stwierdziliśmy, że trzeba się wyszaleć <laughs> w jeden dzień na karpiach i przyjechaliśmy na staw. Tylko 2 minuty minęło, już ciągnie rybę, a ja się nawet jeszcze nie rozłożyłem.
Pa, wlazł mi w ten kij, płynie z kijem diabeł.
A, tam jest. Czekajcie, podbierak dobrze, że rozłożyłem. <clears throat> O, tutaj <laughs> jakieś płoteczki uciekają. Łowimy tam na fiderki, mamy karpiówki, ale to karpiówkę później odpalimy, bo tu jest jedyny minus tej wody taki, że można na jedną wędkę, ale w sumie jak te brania mają być co 2 minuty, to byś z dwoma wędkami nie wyrobił, nie? Więc pierwsza rybka idzie. Na pewno nie jest to leszcz, chyba że bardzo waleczny. Zbychu bonusowo jeszcze ciągnie deskę.
Jak to tam wlazło w tą kurwę?
No nie wiem, jak on się owinął, nie?
Cicho jest.
O, dobra, wyszedł. Znaczy wyszło. On w ogóle tam kawałek dalej jest, nie? To tą deskę żeś tu pociągnął blisko. O dobra, już tam się pojawia. No i zobacz, jak Marcie się tak trafi, nie? To może jej się spodobać wędkarstwo, nie? <laughs> To jest dobra woda właśnie, jak kogoś chcesz w wędkarstwo wciągnąć, nie? To on tutaj ma bardzo duże szanse, że coś złowi fajnego. Zbychu, jak tam, czy jest piątaka ma?
Nawet 5,5.
No, chociaż nie powiedziałbym. Chociaż nie jest taki wybitnie duży. Nie, ale też aż taki super mały też nie jest. Tak się tam przez chwilę wydawało, że jednak może troszkę mniejszy, ale on taki ze 60 może mieć centymetrów. Jest, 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 Zbychu. Ja ci oddam, bo ja mam kamerować, nie?
To już się kameruje!
Pierwszy karp, no dawno, w tym sezonie co pierwszy, nie? Zbychu, a nie, ty miałeś przecież 2 tygodnie temu na tej wodzie. No dobra, to cofam. Nie, no jednak nie jest taki zły.
Co to jest ładny.
Także po 2 minutach pierwsza rybka na metodę żółta kulka. Tyle co tam z koszyczka się trochę zanęta wytegowała. Pokaż się, Zbychu. Z rybką. No, przyzwoity.
No też już po przejściach.
No tutaj niestety to będzie normalką, nie? Dziewiczego chyba nie złowisz. <laughs>
No to idź.
No, gratuluję, Zbychu. Także dzień się zaczął ładnie, a zobaczymy, jak będziemy kończyć. I teraz powinno być ujęcie na Zbycha wkurwionego z fajką, co siedzi, że tam jemu nic.
Kurwa, twoja złośliwość w nagraniu jest normalnie.
Aż musiał zapalić. No.
Nie, ja zapaliłem ten branie.
Zbychu, chodź podebrać. Ty dobrze podbierasz, ty dzisiaj dobrze podbierasz.
Ty se podbierak, to podbierak teraz. Dlatego, że jesteś złośliwy.
A few moments later.
No chodź, rybko.
O.
Co to jebło?
Urwała się.
Żyłka.
Widzisz, co wyciągałeś, że aż zerwało?
Ale jakie jebło? Ty, a to z całym tym zerwało. No, przykręciłem za mocno.
Nie za mocno, tylko kurwa. Żyłka te krzaki była przed nami, te też to
Ajajaj. Żoneczka z pierwszą rybą.
Będzie tytuł Pierwsze ryby Marty.
Pierwsze ryby Marty. Jak emocje, żonka?
Cofnij się do tyłu troszeczkę.
Trochę nam się zaczepił, ale wyszedł z zaczepą. Zbychu jednak, widzisz, no czasami takie ma przejawy fachowca, nie? <laughs> No, dobrze, dobrze. Jest. Wszedł, myślał, że był cwany, że będzie cwany, że w gałęzie popłynie.
Możesz go teraz odczepić, dać mu buzi i go
Ty, ale zobacz, przy kobiecie to spokojnie leży, nie? A u nas to <laughs> wizgają.
A co mu się tam mocno wbiło? Spróbować wyciągnąć? Bo ma te takie super twarde te wargi, nie? Nie chcesz zdjęcia z rybką?
No nie chcę.
No chodź, to chociaż dla Michała wyślesz. No weź zapozwój.
No to zrób mu zdjęcie i wyślę mu zdjęcie.
Żonka z kolejną rybką. Jak tam, żonko, ci się tutaj ciągnie? Jakiś wywiad do kamery?
Przestań mnie nagrywać, bo i tak tego na YouTube nie
<laughs> Ale tu ci ręce tylko nagrę rąk też nie mogę.
A, no co spoko.
Ręce spoko. Panie trenerze.
Czemu to nie widać?
Czego nie da? No bo przy dnie siedzi. A teraz już więcej nie podciągaj go.
No nie, no, nie, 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 tam spokojnie.
Nie musisz tak uciekać do tyłu.
One ładnie w ten brzeg biją, co?
Podejdź sobie bliżej do tego. I trochę wędkę do góry.
Proszę się nie mam siły.
<laughs>
Zakwasy dzisiaj wysuszyła. <laughs>
Masz to aż cały kołowrotek na boki.
Marta, troszeczkę wyżej wędkę, żeby ona była troszeczkę elastycznie. Ta ryba, bo jak na prosto to robisz, na sztywno się robi.
To wtedy całe obciążenie idzie w żyłkę, nie?
Tak, na samą żyłkę idzie, a tak to trochę kij amortyzuje.
Teraz o, otwórz kabłąk i połóż wędkę na ziemi. I możesz tam iść oporządzić rybkę.
Jezu, jak ma wielkie zęby. Pirania czy co? Ugryzła mnie Ipka, Ipka mnie ugryzła.
<laughs> Zobacz, jakiego bydlaka wyciągnęłaś.
Ładny. Ale orzecha ci zostawił, masz szczęście.
Ta ryba miała swoją miejscówkę, gdzie ucieka, nie? Cały czas widziałem, tu trzeba krzaki drzewne, nie?
No. One lubią krzaki.
Ale dzisiaj mam mocnego feedera, to już nie ma miękkiej gry.
Dobra, dobra, łowca leszczy przyciął karpia w końcu.
No już tu się tym fajkiem nie zakrztusił. <laughs>
Najlepszy łowca leszczy.
Chodź, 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 chodź. Wariatoncie.
A nie za krótko.
Nie, nie, już tak to zostawię. Patrz. A i na tego. Orzech tygrysi.
A tam one wszystko jedzą.
Żeby u ciebie zaraz nie było odjazdu.
No tak patrzę właśnie.
O jest, ty. Chodź tu, nażrij się powietrza, dajże spokój. No, chłopie, już myśmy cię wypuszczali. No, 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 teraz jest szansa.
Walnąć chyba w łeb szympansa.
Już idę siłowo. Kurwa.
Ale siłę mają diabły, co? Ale jakie upasione od tych peletów.
Ale jak ty zrobiłeś, że koszyk jest na zewnątrz? No, weź się uspokój, proszę. Proszę cię, weź się uspokój. Już? Nie, jeszcze nie. Haczyk jest, on już jest wypięty tylko. No weź, no, nie rób jaj. Leż spokojnie.
Połóż go i go przyduś. Szkoda, że leszcze nie bierały, jo? Wolisz leszcze, tak się nie rzucają.
No, ty, no.
<laughs> Tak się nie rzucają.
Łatwiej z nimi zapozować to bez dwóch zdań. Patrz tu. No. Dobra, tak ci go pokażę. Jest?
Jest.
Idź już do wody, bo ty się wyrywasz, człowieku. Op. Poszedł. A jeszcze mi zostanie. Nie, pożar. Tygrysiego powtórz. Simuszka.
Nie.
Mówiłem, że łowca leszczy następnego ciągnie leszcz. Dawaj, dawaj, bo za chwilę ci ryba spadnie znowu i będziesz płakał.
Karpiowego haka nie ma.
No albo się łowi, albo się pali.
Do kapia.
O.
Zbychu, chodź się pokaż. Ostatnio długo ryby nie miałeś, to się chociaż pokaż, jak podbierasz.
Słuchaj, nie moja wina, że spadły mi trzy.
Nie, karpiówką to jest luks, nie? Tam one nie pierdną nawet, nie? <laughs>
Ale ci. A kulkę z haczykiem? Czy samą kulkę?
Całą kolkę. Już, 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 gościu. Dobrze,
Zobacz, jaki on ma pysk, nie? I teraz zobacz na metodę, proszę ciebie, weź go złap, nie?
już.
A i tak haczyk wypluł, tak?
Tak.
Widzisz?
Tam urwał.
Nie, raczej wypluł.
Spokojnie. <laughs> Gościu. Dobra.
Ale energii mają te ryby jak...
Tak opuszczę.
Energii mają, co? <laughs>